Transformers. Energon.
Po drobnych problemach otworzyliśmy kosmiczny most i wyruszyliśmy na poszukiwania Unikrona. Przenieśliśmy się do innej galaktyki na krawędzi znanego nam kosmosu i rozpoczęliśmy naszą misję. Znaleźliśmy się w nieznanej przestrzeni i zatrzymaliśmy na orbicie planety nieopisanej na naszych mapach.
Powrót Destruktora.
Jeśli o mnie chodzi, nie podoba mi się tu.
Puk, puk! Kicker!
E?
Kosmiczny kadecie! Ironhide wzywa Kickera!
Daj spokój! Coś mi się tu nie podoba.
A.
Naprawdę. Wyczuwam energon.
Aż tutaj?
Nie sądziłem, że znajdziemy tu Energon, Kicker. Ale pewnie masz rację. Jak oceniasz tutejsze złoża?
Nie jestem pewien.
Zatrzymamy się i zbadamy to.
Ale Optimusie! Co z naszym celem Unikronem? Musimy go powstrzymać, zanim będzie za późno. Taki był plan!
Kicker, nasza misja ma dwa cele. Dopilnować, żeby Energon nie wpadł w ręce wroga i rozprawić się z Unikronem. Inferno, zwołaj ekipę badawczą.
Tak jest.
Nadszedł już czas, Destruktorze. Otwórz oczy, ujrzysz nowego wojownika, którego stworzyłem. Dzięki nowemu pancerzowi będziesz teraz niezwyciężony. <laughs> Destruktorze, uczyniłem cię potężnym. Zdobądź Energon i powstrzymaj Autoboty! Miło wreszcie zobaczyć trochę entuzjazmu.
Jestem pod wrażeniem, Megatronie. Twoja moc rośnie dosłownie z dnia na dzień.
Wszystko idzie zgodnie z planem. No, Starscream, czy Skorpinok uciekł z powrotem do Alpha Q?
Nie widziałem go od spotkania z Rodimusem, panie.
To mnie martwi. Jeżeli ten głupiec spróbuje mnie wykołować, zmiażdżę go jak robaka.
Megatronie,
Hmm?
mam wiadomość.
Od kogo?
Pilna wiadomość od Snowcata. Mówi, że Optimus Prime odkrył źródło energonu w odległej galaktyce.
W samą porę, tak. Hmm. Ej, Starscream!
Tak?
Wybieramy się na wycieczkę. Każ wszystkim spakować bagaże.
Słuchaj, Kicker, liczymy, że doprowadzisz nas do Energonu.
Tak, i daj nam dokładne namiary. Burza zakłóca działanie sprzętu.
Dobra, skupcie się. Musimy działać szybko i sprawnie.
Energon jest dokładnie przed nami, Inferno. Trzymaj kurs.
Nie mogę! Przed nami jest gigantyczny lodowiec!
Rany! Czasem nienawidzę swojego szóstego zmysłu.
Akurat uwielbiasz być w centrum uwagi.
Czy naprawdę myślisz, że podobają mi się te wyprawy na koniec świata w poszukiwaniu głupiego Energonu?
Ależ z ciebie dzieciak.
Ej, daj mi spokój!
A!
Co się dzieje?
Lodowiec się przesuwa!
Chyba wiem czemu, Inferno. Podobnie jest z lodowcami na biegunie północnym. Ciągle się przemieszczają.
Sterowanie statkiem w burzy śnieżnej to błądzenie po omacku.
Postaraj się, Inferno. Liczymy na ciebie. Co jest, Inferno?
Statek się zaklinował! Utknął między dwiema gigantycznymi ścianami lodu!
Mika, co to za hałas?
To odgłos brył lodu miażdżących nasz statek.
Poważnie? Zamarzniemy na kość. Nienawidzę zimna. Musimy coś zrobić i to szybko.
Nic z tego! Właz awaryjny zamarzł na amen. No to utknęliśmy.
Inferno, odpal dysze dziobowe. Może uda nam się stąd wydostać. A przynajmniej ciepło z silników stopi trochę lodu.
Tak jest!
Wszyscy na tył statku. Może tamtędy się ewakuujemy. Jasne?
Tak jest!
Wykonać!
Tak jest!
Optimusie!
O co chodzi?
Optimusie, czy mogę jakoś pomóc?
Dobre pytanie. Jeszcze nie wiem. Zobaczymy.
Ach, ten mój energonowy zmysł. Moje włosy, Decepticony, Alfa Q.
Przestań wreszcie marudzić, Kicker!
Hej, gdybym nie wspomniał o Energonie, nic by się nie stało.
Skąd mogłeś wiedzieć, że utkniemy?
A, daj spokój!
Słuchajcie, nie wiemy, co nas tam czeka. Zanim wyjdziemy, przygotujmy się. Optimus Prime, więź mocy! Straż jeden, przyłącz! Helikopter dwa, przyłącz! Kopacz trzy, przyłącz! Batyskaf cztery! Optimus Prime, więź mocy!
Jetfire, chcę, żebyś poszedł z Kickerem i Ironhide'em. Inferno i ja uwolnimy statek i dołączymy do was.
Tak jest!
Tak jest!
Znajdź Energon, Kicker!
Tak jest, Optimusie! I powodzenia ze statkiem! No, Ironhide, w drogę!
Z chęcią!
Aha, Jetfire, jeszcze jedna sprawa.
O co chodzi, komandorze?
Chcę, żebyś pilnował Kickera. Melduj się regularnie. Coś mi tu nie gra.
Tak jest.
Jesteśmy zespołem, musimy się wspierać. Nie pytaj mnie dlaczego, ale ta planeta mi się nie podoba. Mogę na ciebie liczyć?
Tak jest!
Daj z siebie wszystko, Inferno!
Tak jest, Optimusie!
O, Skorpinoku, obudziłeś się już?
Całkowicie!
Czuję zakłócenia w przepływie energonu. Autoboty coś knują.
Sądzisz, że znalazły Energon?
Być może.
Natychmiast to zbadam!
Zaczekaj, uspokój się.
Ależ Alfa Q, muszę...
Mój drogi Skorpinoku, straciliśmy wprawdzie nasze terrorkony, ale mam już nową armię czekającą na me wezwanie.
A, wypuścimy nowe zwierzaki, czy tak?
Tak, oto nasze nowe terrorkony.
To będzie takie zabawne! Uwielbiam to!
Chyba nie zaczniesz beze mnie, Snowcat.
Kim jesteś?
No co ty, nie poznajesz mnie? <laughs>
Destruktor?
We własnej osobie, tylko trochę ulepszony.
O rany, nie poznałem cię! Szczerze mówiąc, myślałem, że już po tobie, kiedy uderzyłeś w wieżę energonową.
Tutaj, Jetfire. Jestem pewien, że tutaj jest żyła energonowa.
Brawo, Kicker!
Dobra, bierzemy się do roboty!
Musimy się pośpieszyć. Ciągle mam złe przeczucie.
Uspokój się, Kicker!
Słucham?
Powiedziałem, uspokój się!
Nie mogę!
Zgadzam się z Kickerem. Pomyśl tylko, gdyby ktoś nas tu zaatakował, nie mielibyśmy najmniejszych szans.
O, ty też zaczynasz, Ironhide, bla, bla, bla. Jesteście nudni.
Sam jesteś nudny, Jetfire!
Wiesz, Decepticony nie mogą być wszędzie. Uspokój się!
A!
Nie mogą być wszędzie, he?
O rany! Nie ma chwili spokoju!
Kicker, schowaj się za mną! Tylko szybko!
Jetfire!
A kuku, nadchodzimy!
Raz, dwa, trzy, teraz my!
Jak za dawnych czasów, co?
Pamiętasz dawne czasy? Myślałem, że Megatron wymazał ci całą pamięć.
A ja myślałem, że Megatron wykasował twoją.
Uwielbiam takie detonacje!
Fala, fala.
O, Prime, nie lubię tak łatwych zwycięstw. Dałeś się złapać w pułapkę jak nędzny szczur. Ale wygrana to wygrana.
Inferno, uwolniłeś statek?
Prawie, Optimusie!
Szybko, mamy mało czasu!
Kicker, Ironhide, mówi Mika, zgłoście się! Słyszycie? Halo! Halo!
Jetfire dostał!
Co?
Atakują ze wszystkich stron!
O nie!
Jestem niezwyciężony! Nikt nie może mierzyć się z mocą nowego destruktora!
Bo ci się obwody przegrzeją!
O, czujesz? Tu wszędzie jest energon!
Niewiarygodne!
<laughs> Czas na przekąskę, zwierzaczki!
Pomocy! Jetfire dostał! Jetfire dostał!
Ej, musisz tak dramatyzować?
Jetfire'owi nic nie jest?
Nic poważnego, Mika.
Więc wracajcie tu szybko. Megatron i jego banda atakują Mirandę. Za chwilę startujemy. Pośpieszcie się!
Zrozumiałem.
Chwileczkę, Kicker! Jetfire jest ranny w nogę i korpus! Mam wrażenie, że nie będzie w stanie latać!
<laughs> No, Prime, witaj znowu! Przykro mi to mówić, ale i Energon, i ty jesteście moi.
Optimusie!
A, twój statek też. A. Co?
Optimusie, wróciliśmy do gry. Statek jest wolny.
Brawo, Inferno! Hotshot, osłaniaj mnie! Zbiorę wszystkich.
Tak jest! Transformacja!
Transformacja!
Już mnie opuszczasz?
Wyprowadza mnie z równowagi.
Co to jest? I skąd się to wzięło?
A nie podoba mi się tu, chłopaki.
Możesz stąd wyjść.
Nie, nigdy w życiu nie zostawiłbym kolegi!
Spokojnie, Ironhide. Trzymajmy się razem.
Kicker, chyba się nie obwiniasz, co? Jesteś częścią drużyny, na dobre i na złe. Traf chciał, że teraz siedzimy po uszy w złym.
I to coraz gorszym.
No dobra, znajdźmy jakieś wyjście. Jeżeli będziemy współpracować, uda nam się. Jesteśmy żołnierzami. Niebezpieczeństwo nie jest nam obce. Do tej pory byłeś samotnikiem, Kicker. Teraz jesteś w drużynie Autobotów. Jesteś żołnierzem i walczysz ze złem. Koniec gadki, zabierajmy się stąd. Idziesz z nami?
Tak, jasne.
Wiesz, przydałoby się trochę więcej entuzjazmu. Obudź się, chłopcze. Ruszamy! No już, Kicker! Siedzenie tutaj nic nam nie da, prawda?
Nie!
Ironhide, nieźle oberwałem, więc liczę na twoją pomoc.
Jasne!
Jetfire!
Ironhide!
Pięść mocy! Pięść mocy, Jetfire! Chodź, Kicker! Wychodzimy stąd!
E? Myślałem, że nie możesz latać.
Spróbuję. Inaczej się nie przekonam, prawda? Nie jestem takim autobotem, który tylko siedzi i się zamartwia. A teraz wskakuj!
Uważaj na siebie, dobrze?
Hehe, nic się nie martw.
O tak, jedzcie Energon.
Destruktorze!
Co jest?
Słyszałeś coś?
Nie.
A teraz? Słyszałeś? <laughs> Megatronie!
Co się tu właściwie dzieje? Alfa Q próbuje swoich sztuczek.
E, o nie, Megatronie! Uciekają! Co z tego? Zapomnij o nich! Chodzi nam o Energon!
Niezłe lądowanie, Jetfire.
Tu się roi od nowych terrorkonów.
Wyglądają jak raptory.
O, dinoboty? Myślałem, że wyginęły. Co ty wyprawiasz?
Próbuję nas stąd wydostać. Użyję do tego energonowej broni.
Kicker, zgłoś się!
Eh? Mika, udało wam się!
Musimy się pośpieszyć. Ruszamy! Wsiadajcie na pokład!
Jetfire jest ranny i jesteśmy otoczeni przez terrorkony.
Trzymajcie się, wydostanę was.
Mika, zaczekaj!
Uruchamiamy siatkę energonową. Słyszałeś, Strongarm?
Jestem gotów, Mika.
No, świetnie. Co teraz?
Nie wiem, ale powinniśmy się ukryć.
Daj spokój.
Kicker, kryj się!
Dobra robota, Mika. Teraz nasza kolej. Czas na więź mocy!
Inferno!
Godshot! Więź mocy!
Więź mocy! Więź mocy! Inferno!
Wydostaniemy cię stąd, Jetfire. Trzymaj się!
Jasne!
Jesteś cały?
Tak, ale co z Energonem? I Omnikonami?
Wydałem Omnikonom rozkaz ewakuacji. A swoich żołnierzy cenię bardziej niż Energon.
Zostawimy tyle Energonu? Przecież Megatron może go użyć do ożywienia Unikrona.
To już moje zmartwienie. Mógłbym zniszczyć Decepticony, uruchamiając siatkę energonową. Ale wtedy ryzykowałbym zniszczenie całego kosmosu, ponieważ jest wypełniony czystym energonem. Nienawidzę Megatrona, ale odpowiadam za całą załogę mojego statku.
Więc co teraz, Optimusie?
Zostawimy Energon Megatronowi i poszukamy Unikrona.
Fala, fala, fala.
Cały Energon należy do mnie.
Puść jeszcze raz tę sekwencję. Zaraz, czy te roboty nie należą do Alpha Q?
Jeżeli tak, to znaczy, że Alpha Q też chce zdobyć Energon.
Sądzę, że Unicron rozdzielił się na dwoje.
Co?
To by wyjaśniało, dlaczego na Ziemi odbieraliśmy dwa oddzielne sygnały.
Interesujące. Dzieląca się wielka planeta. Słyszałam o tym. W szkole uczono mnie, że Ziemia i Księżyc się rozdzieliły.
Chcesz powiedzieć, że to możliwe?
Nie mam dowodu na to, że to samo stało się z Unicronem.
Mogę się założyć, że Alpha Q jest na jednej z tych części.
Przykro mi, Rodimusie. Mamy zadanie do wykonania. Za wszelką cenę zapobiec ożywieniu Unicrona. Nie mam pojęcia, co planujesz, ale wierz mi, nie ma takiej siły na świecie, która nas powstrzyma. Chyba wyrażam się jasno. Mm. Jesteś moim wrogiem.
Hmm?
Tak sądzisz?
Tak.
Sprawa się komplikuje, ale niezależnie od tego, w ilu kawałkach jest Unicron, zniszczymy je.
Cieszę się, że z Jetfire'em już wszystko dobrze.
Ha, było ciężko. Ale wiesz co? Nieźle nam poszło.
A?
Jedyny problem w tym, że nie zdobyliśmy Energonu.
O co chodzi, Ironhide?
Im więcej Energonu ma Megatron, tym większe stanowi zagrożenie dla wszechświata.
Już po wszystkim. Daj spokój.
Tak, wiem. Może mogliśmy coś zrobić.
Przestań, to już przeszłość.
Ha?
Jeszcze nieraz spotkamy się z Megatronem. I resztą Decepticonów.
Ale...
Żadnych ale, to nasza praca.
W jednej części Unicrona siedzi Alpha Q, Megatron w drugiej i nowe Terrorkony. I ty chcesz, żebym się uspokoił?
Ironhide, nie zapominaj, że straciliśmy całą planetę pełną energonu.
No, sam widzisz.
Zrozum, stary, jesteśmy żołnierzami, drużyną. Nie masz się!
<laughs> Masz rację. Jestem autobotem, żołnierzem. To nie jest skomplikowane.
Tak jak ty, Ironhide. <laughs>
<laughs> Ej, nazywasz mnie prostakiem?
Tak, co mi zrobisz?
O, zobaczysz, pożałujesz, że się urodziłem.
Akurat.